Cześć, tu Gurthang i wracamy do Half-Life'a dwójeczki, epizodu pierwszego, no i wracamy do ratowania uchodźców.
Okay, they're safe. Go for another group.
Ciekawi mnie, ile jeszcze ich będzie, tych grup. Ja już nie mam takiej broni, dobra. Shotgun. A tu, dopóki miałem bronie one-shotujące, to było dobrze. Teraz już takich broni nie mam i będzie źle. A i to. Dziękuję. Nie mam takiej amunicji. Dobra. Trzeba to miejsce oczyścić. Może coś tu będzie jeszcze. Może coś zostawiłem. No hapeki są. Ale amunicji nie ma.
To the trains, people! We'll make sure you get there safe and sound.
Dobra, blokuję ich.
Here, patch yourself up.
Chyba go zabiłem. Czekajcie, tu widzę, że są zapasy. Cholera, wiać. No strzelnica, no. Dobra, podejrzewam, że to nie koniec. Ale grupa ostatnia, bo ten Barney z nami idzie. Kurwa, gdzie?
Ty kurwo.
Take this med kit.
Oni są najgroźniejsi, bo mogą one shota zrobić jednemu z uchodźców i będzie źle ze mną wtedy. Dlatego ja na nich... Idźcie, idźcie na dół. Oni nie słuchają rozkazów. Kurwa, ja muszę iść pierwszy. Już wiejemy, kurwa, bo...
Keep your heads down. I thought we'd never make it.
Gdzie?
I'm hurt.
No to uciekaj. Uciekaj, chodź.
It was touch and go for a minute there.
No. Szczególnie jak się gościu ślimaczysz, tak? To wyglądało niepewnie. No i udało się.
That should keep them off our backs for a while.
Mamy achievement.
You guys coming?
Go on, Barney, they're not after you. Gordon and I will draw their attention while you get the others away from here. We can grab another train once you're clear.
Okay then. Don't take too long about it, yeah?
Here, let's open up this next track. Bye, Barney. Good luck.
See you when I see ya.
No. Żywej przynęty ciąg dalszy. Aha, tu pewnie muszę.
I'll get a head start on the next train. No time to lose.
O shit. O kurwa. Ja nie żyję w tym momencie.
Mhm. Tu nam się droga otworzyła. Kurwa. Okej. No nie strzelę w niego przez siatkę, nie ma mowy. Kurwa. Chyba wiem, gdzie mam iść. Aha, już by się chciało we mnie strzelać, tak? O ty kurwo. A gnida głupia. Uż. Kurwa. Nie wiem, co mnie zabiło. Dawaj. Kurwa.
Nie wiem. Nie wiem, co mnie zabija. Jakaś eksplozja za mną niby. Kurwa. Nie, no to jest nie fair. No ja muszę czas tracić na to podnoszenie ich. What the? Skoczki tu były. No to pewnie jeden z nich mnie zabijał. Ujuj. Ty kurwo. O nie. I tu mam walczyć pewnie z nim. Nie trafiłem, nie. Ajajaj. Zdechło. Kurestwo. Mam zejść na dół czy na dół?
Job, Gordon. <laughs> You're my new hero. Oh, I don't believe it.
No.
I think we're actually gonna make it out of here. Quick now, let's get the train moving.
Zaraz pojedziemy, tylko zobaczę, co tu jest. Nic nie ma.
Gordon, I'm right behind you.
Dobra, dobra. Czekajcie, to do tego pociągu? Nie, to te... Czy tam mam wejść? Nie, tu nic nie ma. Jest tu wejście do pociągu? Nie ma wejścia do pociągu. Tu się zamknęło.
Here we go. We did it, Gordon.
No, udało mi się, kurwa, po kilku zgonach.
Here we go. We did it, Gordon.
No, wiem, że mi się udało. O, uciekłem z miasta 17. No dobra, nie do końca uciekłem, bo jeszcze kanonierka mnie goni. Ale jej się nie udało. A już byłem przygotowany do walki. What the...
Oh my God, the transmission's going out.
Uciekają. Już się skończył epizod pierwszy? Cholera, szybko. Naprawdę mnie wciągnęła rozgrywka. Ale myślałem, że jeszcze mnie czeka dobrych kilka godzin gry. No szkoda, szkoda. Ale mamy jeszcze epizod drugi, który pewnie ogramy zaraz po pierwszym. W sumie aż się nie mogę tego doczekać. No i cóż, no myślę, że na tych napisach też skończy się ten odcinek. No kurde, trochę niespodziewanie się zakończył, bo chciałem jeszcze trochę pograć <laughs> w Half-Life'a.
Dobra, to myślę, że te napisiki sobie pominiemy, bo to już każdy pewnie i widział fan Half-Life'a. Ja jeszcze będę widział jeszcze raz, bo prawdopodobnie epizody jeszcze ogram raz lub dwa po nagraniu odcinków. Od razu nas przerzuciło do epizodu drugiego gra. W tym miejscu zakończymy ten odcinek. W następnym będę już grał w epizod drugi. Dzięki za obejrzenie do końca. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, może suba. Do usłyszenia. No i cześć.